Jedziemy po złej stronie drogi, a w dodatku w portfelu zamiast złotówek funty z królową Elżbietą, a to oznacza, że jesteśmy na konferencji Samsung Unpacked, a w zasadzie to dopiero na nią zmierzamy. Ciekawe, co Samsung pokaże ciekawego. Myślicie, że wiecie? Ja do końca sam nie jestem przekonany. Zobaczymy, może będzie jakaś niespodzianka. Jeszcze wszystko jest bardzo super tajne, ja bym chciał wam powiedzieć, ale nie mogę, bo chociażby osoby takie jak ta pilnują, żebym ja, takie chucherko, taka chudzinka nic nie powiedział, więc ja już się stąd zmywam, zostawiam pana policjanta w spokoju i idziemy na prawdziwą konferencję. Według plotek premiera dwóch flagowców od Samsunga, Galaxy S8 i S8 Plus. Ten pierwszy ekran o przekątnej 5,8 cala, ten drugi większy 6,2 cala. W pierwszym bateria 3000 mAh, w drugim 3500 mAh i dokładnie te same bebechy i te same osiągi. Brak fizycznego przycisku Home z przodu telefonu, a co za tym idzie czytnik linii papilarnych przeniesiony z tyłu obudowy. Nie ma wersji flat, czyli musimy się zaprzyjaźnić z zakrzywionymi ekranami. Ale coś jeszcze, bo skaner siatkówki oka i dwie wersje procesorów. Niech już pokazują ten telefon.
Hello, London! It's fantastic to see you all here. It's great. Welcome to the event.
Wy mnie jeszcze nie widzicie, ja już was widzę i słuchajcie, może uda nam się tam dopchać z naszym operatorem, więc zobaczmy, co to ten S8 robi. Potwierdziło się kilka rzeczy. Przód ekranu wykorzystany całkowicie. Zniknął przycisk fizyczny Home, ale za to dół ekranu jest teraz przyciskami pojemnościowymi. Zupełnie jak w Xperii. Dosyć duży blok konferencji był poświęcony temu, jak Samsung bardzo dba o proces produkcji i testowania baterii. Czyżby zdarzyła im się ostatnio jakaś wpadka?
No na pewno Note 7 przez moment był najpopularniejszą chyba naszym telefonem, natomiast rzeczywiście dzięki niemu wiele się nauczyliśmy. Wyciągnęliśmy bardzo dobre wnioski i dzisiaj S8 myślę, że ma jedną z najlepszych baterii na rynku. Nie, najlepszą baterię na rynku.
Przy okazji baterii mamy opcję ładowania bezprzewodowego, no i telefon jest zrobiony w normie IP68, czyli jest wodo- i pyłoodporny. Jedyne, co się może stać, to porysować ta ogromna tafla szkła. 5,8 i 6,2 cala. Samsung zapowiedział usługę Bixby, którą najłatwiej porównać do Apple'owej Siri.
Widzimy jakieś dzieło sztuki, jakiś obraz i mówimy, kurczę, co to jest w ogóle, tak? Robimy zdjęcie, wysyłamy, pytamy Bixby, ok, słuchaj, podpowiedz nam, co to jest. I on bardzo dokładnie mówi, gdzie to jest, gdzie to, nie wiem, gdzie mogliśmy to zobaczyć, albo na przykład w jakiej galerii to wisi, albo może chcesz kupić bilety do tej galerii, a ona jest na przykład w tym mieście i tak dalej, i tak dalej. Można to połączyć na przykład z tanimi lotami, także my perspektyw tego, nawet takich czysto podróżniczych, biznesowych, jakkolwiek byśmy to nazwali, jest bardzo, jest bardzo dużo.
Ale w dniu premiery będzie ona współpracowała tylko z językiem koreańskim, nawet nie angielskim, a co dopiero z językiem polskim, więc na nasz rodzimy język będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Była mowa o wirtualnej rzeczywistości, niestety nie zostało powiedziane w tej kwestii nic nowego. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Delikatnie muszę zmienić zdanie, przetestowałem właśnie kontrolę na Bluetootha, który wyczuwa swoje położenie w przestrzeni i czuję się, jakbym grał no prawie że na HTC Vive, tylko bez 15 czujników w mieszkaniu, więc dobra, ten pilocik robi robotę, a teraz dajcie mi zabić resztę zombie.
Możesz pilotować samolot, tak? Tak samo w goglach VR-owych, możesz się nauczyć pilotażu w goglach VR-owych. I to będziemy rozwijać bez wątpienia.
Było też o kamerze 360 stopni i tutaj również bez rewelacji. Natomiast jest to pierwszy smartfon, którego ekran ma certyfikat HDR, a jego procesor został wykonany znów w rekordowej technologii 10 nanometrów. Występują w trzech kolorach: czarny, błękitny i szary. Ale co na premierze Samsunga robi komputer? W zasadzie to nic, bo to nie jest komputer, tylko monitor, mycha i klawiatura. I to są akcesoria Samsung Desk, czyli desktop, a komputer ja trzymam w dłoni. I wystarczy włożyć go do tej stacji dokującej, żeby po chwili stworzył się praktycznie pełnoprawny desktop. Dostęp do internetu, przeglądarka, pakiet biurowy. Świetna opcja dla freelancerów, dla podróżników. Wszystko, czego dusza zapragnie. Ta opcja naprawdę wstępnie powaliła mnie na łopatki. Jesteśmy w Cersei's at the Gherkin. Spokojnie, dla mnie ta nazwa też jest obca, to jest po prostu słynne londyńskie jajko, a to widok na całe miasto. Samsung Galaxy S8 robi wrażenie naprawdę ślicznej komórki. Ja już ją dostałem do swoich rąk, więc czym prędzej wracam i robię dla was recenzję. Ja jestem Rafał Augusiewicz, no i czekajcie na odcinek. Cześć!